Jaki tu jest widok, nie? Wjeżdżasz i nagle wiesz, wszystko takie rozświetlone tymi białymi brzozami. Powiem wam, że jak to montowałem to całe podsumowanie, to nie ma co marudzić, trochę się pojeździło. Jak pewnie zauważyliście, podzieliłem tego birola na dwie części. Pierwsza jeszcze na hardtailu, druga już po przesiadce na fulla. Dlatego, że chyba właśnie ta przesiadka była dla mnie takim punktem zwrotnym w tym sezonie. Takim najważniejszym wydarzeniem. Dużo mi ta zmiana dała, mogłem sobie pozwolić na jazdę w ciut ambitniejszym terenie. Oczywiście wzrosły też moje prędkości przelotowe na zjeździe.
Co cieszy. Moi drodzy, dzięki, że wytrzymaliście nie tylko do końca tego odcinka, ale też do końca 2022 roku razem ze mną na tym moim małym, skromnym kanaliku. Dostałem ostatnio od YouTube'a maila, no i to strasznie mnie rozbawiło, bo napisali: jesteś teraz na szczycie. Drogi YouTubie, ja na szczycie to jestem nieprzerwanie od kilku lat, odkąd zacząłem jeździć na rowerze. I wy też jesteście na szczycie. Jeśli wstaliście z kanapy i poszliście pojeździć, pobiegać, nie wiem, pograć w kosza, cokolwiek, to już jesteście zwycięzcami. W nadchodzącym roku chciałem Wam życzyć jak najlepszych tras, żeby Hero Dirt był co rano, żeby każda jazda trafiała w okienko pogodowe, niech nowe ścieżki powstają, opony kleją, a mleko niech uszczelnia. No i żeby kontuzje nas wszystkich omijały. Wszystkiego rowerowego najlepszego. Na razie.